20 września. Jestem otwarty i przyjmuję wszelkie dobro. Stań z wyprostowanymi ramionami i powiedz: jestem otwarty i przyjmuję wszelkie dobro. Jak się czujesz? Teraz spójrz w lustro i powiedz to ponownie z większym przekonaniem. Jestem otwarty i przyjmuję wszelkie dobro. Co czujesz teraz? Czujesz się wyzwolony i radosny? Czy czujesz się, jakbyś coś ukrywał? Oddychaj głęboko. Powiedz ponownie: jestem otwarty i przyjmuję. I tutaj dodaj coś od siebie. Wykonuj to ćwiczenie każdego ranka. To wspaniały, symboliczny gest, który może zwiększyć Twoją świadomość powodzenia i wprowadzić więcej dobra do Twojego życia. Jestem otwarty i przyjmuję wszelkie dobro.